Nie chcę pisać listów z tęsknoty jak babka. Ta cierpiała z tęsknoty do twojego ojca. Nie chcę powtórzyć jej losu. Należał do mojej babki.
Co mam zrobić z tym krzyżem? Zwalczyć go? Czy wziąć na ramiona?
Proszę cię, Olgierdzie, nie daj się pokonać w tej walce. Choć każdego dnia jesteśmy od siebie dalej, Elżbieto. Gwiazdo moja zaranna, to jednak jakby bliżej.
Jesteś jak światło.
Świecisz w moim sercu jaśniej niż słońce, a od tego blasku gorąco się robi, choć wokoło zima.
Wystarczy mi jedno twoje słowo.
Serce czuję, choć rozum nas dzieli. Błysk twoich oczu odtwarzam w pamięci, a przecież tak dawno już go nie widziałam.
Wielka miłość.
Miłość, ale nieszczęśliwa. Wspominam uśmiech, głos. Gdzie jesteś, najmilszy? Chcę słyszeć ten tent koni przed zamkiem. Niech ktoś wreszcie krzyknie, pan Litewski jedzie.
Urodziłaś się z 16 dzieci, a on całe życie miłował Elżbietę z weny.